Witajcie moi kochani, dzisiaj do naszej oferty dołączy Kia Ceed pierwszej generacji po lifcie z benzynowym silnikiem jeden cztery szesnaście V o mocy dziewięćdziesięciu koni. Samochód w naprawdę bardzo ładnym stanie, regularnie serwisowany, zadbany środek, niezniszczony. Przebieg to tylko sto osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Na wyposażeniu mamy nawigację i kamerę cofania. Oczywiście klimatyzacja, gniazdo A U X i U S B. Bardzo dużo poduszek powietrznych i bardzo duży bagażnik. Bardzo fajne autko, polecam serdecznie.